Let's go outside. The snow is falling down and every child is having so much.
Dzień dobry kochani, witajcie w niedzielę. Mamy nowy dzień vlogmasa dzisiaj. 3,5 stopnia na plus. Jestem ciekawa, czy u was jest ciepło. U nas jest jakieś super ocieplenie, ale jeżeli ten vlogmas będzie dwudzionkiem, to możliwe, że jutro będzie totalny zwrot pogody, bo ma padać śnieg. Z tego co widziałam. Używam pomadki z kalendarza. Ktoś mnie pytał o jej numer i zgubiłam ten komentarz. To jest numer 112. Slim Sheer Matte. Muszę pojechać do paczkomatu, bo mi dzisiaj odeślą paczkę, jak jej nie odbiorę. Do Action kupić kapsułki do kawy, bo mi się skończyło, a ja bardzo lubię ich kapsułki. Ja kupuję różne na zmianę. Muszę wyjechać tyłem, nie znoszę tego. Więc plan był taki, żebym pojechała o 9 rano, ale już jest 9:37. Bez pośpiechu dzisiaj rano, totalnie. Wstałam sobie o 8, wypiłam kawę, trochę pochillowałam. Piotrek kończy remont kuchni, więc potem wam pokażę, jak wyglądają te szafki i to wszystko.
We are on our merry way.
Śmieszne sweterki w Action. Takie męskie. I damski, już chyba ostatni. Sukienka. Cena 34,95, spoko. Jeżeli nie macie wciąż kapci świątecznych, to tutaj są naprawdę fajne. Za rozsądny pieniądz. Naczuje we mnie pieniądz. Leciutkie, fajnie wykonane. Naprawdę rewelacyjne są te kapciuszki. I obok ciekawa rzecz, takie formy silikonowe w kształcie gwiazdy. Więc jestem w szoku, bo myślałam, że tu nic już nie będzie świątecznego, a tymczasem naprawdę jest sporo rzeczy i różnych ozdób. O, muszę wam coś pokazać. Już wam pokazywałam to na Insta. Zobaczcie, ile tu jest tych wioseczek, miasteczek świątecznych. I jeszcze 4 dziadki się ostały za 6 dyszek. A to są te kawy do Mega Expressu, o których wam mówiłam, i fioletowa jest moją ulubioną. Dzisiejsza herbata to Winter Warmer i akurat dzisiaj taka rozgrzewka się nie przyda, więc ją sobie zostawię na chłodniejszy dzień. A, pewnie jeszcze nie jeden przed nami. Niczy kalendarz Yves Saint Laurent, w końcu, w końcu. Coś, na co najbardziej w tym kalendarzu czekam. Mini perfumy. Co to za zapach jest? Czy to jest możliwe, że ja go nie znam? Och, jaki to jest słodkie. Tuxedo, naprawdę go nie znam. Znacie taki zapach? Powąchajcie, jest tutaj boski, taki odymiony. Wydaje mi się, że to jest piżmo, trochę wanilii. Totalnie mój styl. A jak ja mogłam nie znać tego zapachu? I mix it.
Porridge berry mix. Śniadanko na jutro. Oliwka mi tu trochę pomogła, także część rzeczy mamy rozłożoną, część nie, bałagan, a ja znowu robię kolejną kolację, w sensie kolejny posiłek w zasadzie w termosiu. Jestem nim zachwycona! Ale jaki fajny wyszedł ten pieczyw. Super to wygląda i się tak rwie. Zaraz do tego zrobimy pastę. Może rybną. Mamy też tapenadę z oliwek, więc będzie taka fajna kolacyjka. Ja to jadłam niedawno w gościnie i strasznie mi smakowało. Efekty metamorfozy naszej kuchni, na które wielu z Was czeka. I ja, uwierzcie mi, też bardzo na to czekałam. Remont oczywiście trochę się przeciągnął, ale tak to bywa, jak robi się takie rzeczy w grudniu, kiedy nie ma się za bardzo czasu. Ale nieważne, ważne, że większość już mamy za sobą. Zaraz Wam powiem, dlaczego większość, a nie całość. Podłoga, jak widać, wygląda zupełnie inaczej. Tutaj były kafle starego typu, teraz jest taka jasno-szara. Ściany zyskały biały kolor. Nie zmienialiśmy stołu, krzeseł, one nam się bardzo podobają. Zmieniliśmy za to oświetlenie. Tutaj jest taka lampa i druga, tam jest taka do kompletu, ale ona będzie troszeczkę wyżej wisieć. Jeżeli chodzi o śmietniki, no to też sobie wymieniliśmy. Tutaj mamy resztkowe, to jest kosz z IKEA, a tutaj ciąg dalszy, segregacja, więc tak. Wszystkie rzeczy od termosia udało mi się też schować do jednej szuflady, więc jestem z tego powodu bardzo zadowolona. No i kolor szafek jest naprawdę piękny, to jest taka złamana biel. Nie wiem jeszcze, co będzie tutaj stało na tych półkach. Myślę o jakichś puszkach, o czymś jednolitym i tych, żeby tutaj nie robić bałaganu. Tak jak zobaczcie, już postawiłam te podstawki do jajek i już mi się to nie podoba, to będzie zmienione, więc tutaj jeszcze trzeba to dograć i domalować te szufladki, na które Piotrkowi już zabrakło siły. Tutaj nowa lodówka, przestrzeń jest zupełnie inna, tam jeszcze są rzeczy do rozłożenia z kuchni, no i właśnie dlatego nie jest to koniec, jeszcze chwilę nam brakuje, ale energia tego <laughs> miejsca jest zupełnie inna. Ja osobiście jestem absolutnie zachwycona i muszę wam powiedzieć, że też się po prostu oswajam z tymi zmianami, bo mam wrażenie, że jestem u kogoś w gościnie cały czas, że to nie jest mój dom, a tak naprawdę trzy rodzaje farby tutaj wzięły udział w tym przedsięwzięciu. No i praca mojego męża. Jak wiecie, on zaczął ten remont w tajemnicy przede mną, dlatego też ja nie mam nagranych scen, w których bym wam pokazała przed i po, ale na szczęście mam jakieś stare zdjęcia, Które wykorzystałam, żeby przygotować ofertę dla pracowników, z której nie skorzystaliśmy, bo Piotrek jak dostał cennik, to stwierdził, że zrobi to sam. Kocham go, jest cudowny i dzięki niemu mam jeszcze na święta kuchnię marzeń. No i przejście między tymi podłogami wygląda naprawdę ładnie i spójnie. Pies w tle też wygląda pięknie. <laughs> Jeszcze się zastanawialiśmy, czy nie przemalować tych uchwytów na złoto, ale stwierdziliśmy, że je tak zostawiamy, bo jednak więcej mamy tu srebrnych sprzętów i srebra niż złota. Złote mamy tylko te wtyczki, te, jak to się nazywa, no nieważne. Niemniej plan jest taki, że w ciągu pewnie 2, może 3 lat, jak przeciągniemy, i tak zrobimy remont generalny, ale na najbliższy czas no wygląd tej kuchni strasznie mi się podoba, więc czekam też na wasze opinie. Ja jestem pod ogromnym wrażeniem. Jeszcze chciałam tę metamorfozę dedykować mojej asystentce Edycie, <laughs> która bardzo mnie cisnęła o to, żebyśmy przemalowali, przerobili kuchnię na biało. I tak jak rozmawiałam z różnymi osobami na temat tego, jaki kolor wybrać właśnie na tę przemianę chociażby szafek, to różne były opinie, a Edyta zawsze mnie cisnęła: wszystko rób białe, wszystko rób białe. Biel jest najpiękniejsza, biel się nie nudzi, biel daje poczucie estetyki. Właśnie, Piotruś, biel daje poczucie estetyki, jeszcze to. <laughs> Ja muszę znaleźć tę farbę i może sama to machnę. Więc tak, jak wam się podoba?
Riding along, just singing a song, barreling through the snow. Bells are jingling, snowflakes tingling, Rudolph knows where to go. On this cold December day, I am piloting my sleigh. The work to be done on my Christmas run is a most tired chore.
Dzisiaj śnieżek pruszy. To oznacza tylko jedno, że jest szansa na białe święta w tym roku. Ja mam usta niepomalowane, ale zaraz to zmienię, jak tylko wsiądę do auta. Odpalę silnik, żeby już się grzał i będę się malować. Byłabym w totalnym szoku, gdyby przy takiej pogodzie nie było korka, także trochę swoje trzeba odstać. Będę na styk, no ewentualnie spóźnię się te 3 minuty, a jadę po raz pierwszy w tym vlogmas do mojej psycholog. Tak, moi drodzy, od początku grudnia nie miałam ani jednego spotkania, dlatego że moja psycholog, kurczę, ja z rozpędu, jak wam opowiadałam o terapii w takim odcinku, co u mnie, to powiedziałam do mojej doktor i wiele osób słusznie mi zwróciło uwagę, że psycholog nie jest lekarzem. Także przepraszam was raz jeszcze za tamten błąd, już was przepraszałam w komentarzach, więc tak, jadę teraz do pani psycholog i ona była przez długi czas chora i wróciła już do dobrej formy, także bardzo się cieszę, gdyż brakowało mi tych spotkań i mam tyle do opowiedzenia, mam Tyle do pochwalenia się, tyle rzeczy zrobiłam dla siebie i dla innych, ale przede wszystkim dla siebie, no bo terapia to też jest część mojego rozwoju, coś co robię dla siebie przede wszystkim, ale też jak ja jestem lepsza, no to innym się ze mną <laughs> lepiej żyje. W każdym razie dużo, dużo mam rzeczy właśnie do pochwalenia. Jedną rzecz, z którą sobie totalnie nie radzę emocjonalnie do przerobienia. I to nie będzie łatwe, także sama jestem bardzo ciekawa, czy ja wyjdę od mojej psycholog, <laughs> znowu chciałam powiedzieć doktor, czy wyjdę zadowolona, czy wyjdę smutna, bo będę w procesie przetwarzania przemiany. No ciekawe, ciekawe.
To nieważne jest, to nieważne.
Ja wyszłam z terapii i mogłabym powiedzieć teraz sama o sobie, jestem kretynką. <laughs> Ale muszę być dla siebie wyrozumiała, więc tego nie powiem. Powiem tylko, jestem trochę zagubiona emocjonalnie. No, dzisiaj ciężki temat przerabiałyśmy jednak, chociaż też była mowa o moich sukcesach w ostatnim miesiącu i z nich jestem bardzo dumna i też nie mogę sprawić, żeby te niedobre rzeczy przysłoniły te dobre, ale dużo pracy przede mną, po prostu pracy takiej, wiecie, samej nad sobą, ale jestem dobrej myśli, bo wiecie, co jest w życiu najważniejsze, jak masz jakiś problem, to żeby potrafić go nazwać i wtedy wiesz, w jakim kierunku zmierzasz, jaką pracę musisz podjąć i tak dalej. Strasznie dziwna sytuacja ma miejsce. Właśnie wyszłam z centrum Morena, wzięłam sobie kawę na wynos, taką ochotę na kawę, tak mi się chce drugiej kawy. I jak poszłam tam, poszłam zrobić zwrot w Handamie, którego nie zrobiłam, bo się przeterminował. Nie pytajcie. Ale to nie z mojej winy, bo był jakiś błąd, jak chciałam go nadać. Byłam w kilku punktach i wrzuciłam te paczki do bagażnika. Mówię, dobra, wyjmę te rzeczy z tych paczek, może uda się nadać właśnie u nich w punkcie i się przeterminowało, więc nie do końca jest to moja wina. Nie ma tam dużo tych rzeczy, no ale wiecie, kurczę, lepiej by było zrobić ten zwrot, niż go nie robić. I słuchajcie, <laughs> byłyśmy umówione z moją asystentką na taki obiad świąteczny i gadałyśmy rano, ona pojechała na zdjęcie i miała dać znać, jak będzie wracać. Ona ma jakieś pół godziny do miejsca docelowego, w którym się umówiłyśmy. No i tak ona powiedziała, że najpóźniej 14:30, żeby być na miejscu. Jest 14:21, nie mam od niej żadnego w ogóle SMS-a, kontaktu, ona nie odbiera, więc trochę się zmartwiłam. Czekam na jakiś kontakt z jej strony. Mam nadzieję, że wszystko jest okej. Niemniej chyba przełożymy to spotkanie, no bo ja nie jadę do tej restauracji, bo ja nie wiem, czy ona tam dojedzie. Są straszne korki w ogóle na mieście dzisiaj przez ten śnieg. No i jestem zmartwiona dość mocno. Także Edytko, Kurczę, daj znać. Edyta się odnalazła, po prostu ją zasypało dosłownie i no nie miała nawet jak zadzwonić. Skończyła zdjęcia z ogromnym opóźnieniem, będąc kawał za Gdańskiem i naprawdę wszystko dzisiaj stoi, więc odnalazła się. Idziemy zaraz na spotkanie, doprawdy do innej restauracji, z dala od korków, ale strasznie się cieszę, że się spotkamy, bo od rana naprawdę myślę o tym i tym żyję. Mam też piękny prezent, mam nadzieję, że jej się spodoba. Więc tak. My w Co ludzie powiedzą jesteśmy. Jestem w Co ludzie powiedzą, to jest Edyty prezent. Jest naprawdę mega, mega świątecznie i o to chodziło, bo w końcu to jest świąteczne spotkanie.
And a good boy without a toy. So giddy up, Rudolph, my dear. Eight pair of antlers, onwards ever go.
Ale super spotkanie miałyśmy z Edytą, po prostu taka dobra energia. Zrobiliśmy sobie podsumowanie wspólnego roku pracy, plany na kolejny rok, więc kurczę, naprawdę było przecudownie. Dostałam piękny prezent, piękny naszyjnik i książkę, więc no jestem bardzo, bardzo szczęśliwa i Edycie też się podobały prezenty ode mnie. No nie wiem, wydaje mi się, że nie udawała, więc <laughs> jestem naprawdę zadowolona. A teraz jestem z psem na takim polu, bo przywiozłam moją córkę do jej przyjaciółki. Ona zostanie u niej na noc, jutro razem będą się uczyły na zdalnych lekcjach. No i właśnie przyjaciółka mieszka obok takiego fajnego pola, więc zabrałam psa na tę krótką podróż. No i właśnie, żeby tak się przejść, wiecie, zmienić coś w naszych codziennych spacerach. W ogóle jakie niebo jest niesamowite, trochę takie jakby była jakaś mini zorza w naszej strefie klimatycznej. Wow, niesamowicie. Więc tak, no i ponieważ Oliwia dzisiaj nas wystawiła, a mieliśmy wieczorem iść w trójkę do kina, no to zostaniemy z Piotrem sami i mamy taką spontaniczną randkę, co jest rzadkością w tygodniu. To się nie zdarzyło już dawno, więc cieszę się tym.
Dasher and Prancer, moving through the snow.